Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy sprzedawać Skodę Superb. Niestety, ale coś jej się stało. Nie chce nam odpalić. Eee, akumulator jest dobry, nie możemy jej otworzyć. Awaryjnie otworzyliśmy, nie reaguje. Także mamy już tutaj samochodzik jeden B M W X pięć, tam mamy Poloneza. A więc postanowiliśmy dzisiaj sprzedać naszą Skodę. Już nie wspomnę o lawecie i tutaj o busiku, yy, Fiaciku. Także stała Skoda, nieużywana, niejeżdżona. Na początku jeździliśmy, bo to był jedyny samochód. No ale teraz czas na sprzedaż. Nie ma na co czekać, także jedziemy, sprzedajemy i po temacie. Dlaczego też sprzedajemy? Dlatego, że będziemy szykować się po wyjazd do Francji po nowe nabytki. Także w tym odcinku sprzedamy sobie Skodzinkę i zobaczymy, jak to tam pójdzie dalej. Mamy jeszcze trochę zboża, sprzedamy zboże, uzbieramy, mam nadzieję, jakąś fajną, pokaźną sumę i tyle. Będziemy mogli jechać po nowe nabytki. Tutaj jeśli chodzi o zasiewy, rzepaki mamy już posiane, także fajnie, super. Yy, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego faktu. Dobra, otwieramy bramę. A tak poważnie, jeśli chodzi o Skodę, to nie wiem, co jakiś mod czy coś, co się zlagowało. Wsiadamy w nią i po prostu nic się nie dzieje. Także nie wiem, o co tu chodzi. Nie możemy wysiąść, także tak czy inaczej mieliśmy ją sprzedać. To nawet dobrze się stało, że ją sprzedajemy teraz. Okej. Dobra, mamy pudziankę. Dobra. Od razu możemy wyłączyć ten tryb, bo rzadko z niego korzystamy. Dobra, niech będzie włączone.
Wsiąść wam, pokazać. O, widzicie, paski się na górze robią, tak jakby była czymś do podłoża przymocowana, nie? Jak na jakiejś przyczepie, ale nie jest. No dobra, no trudno. Jest jak jest. Nie będziemy tutaj płakać. I sprzedajemy. Ile tutaj? Saldo. Sprzedaj, czy na pewno chcę sprzedać. Sprzedano maszynę. Mamy pięknie tutaj sto czterdzieści pięć tysięcy, już mamy czterysta dwadzieścia trzy tysiące złotych na jakieś nowe nabytki. Tutaj wam pokażę, fajne auto stoi. Tu fajne autko stoi. B M W. Także ciekawe, ciekawe, może kupimy, może kupimy, nie ma jeszcze ceny. Dobra, jedziemy. No, coś tam przylagowało. Nie będziemy tutaj wjeżdżać na podwórko. Wjedziemy sobie z tej strony. No i teraz pytanie, czy damy radę, czy wie-, o, na styk, w zupełności na styk daliśmy radę.
Tu w krzakach będzie stał. Dobra. No, za, za bardzo cofnęliśmy. O. Dobra, podłączymy, niech będzie podłączone. Także co? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek Wam się podobał ze sprzedaży Skodziny. Mamy wolne miejsce. W końcu może zasłużenie Bemka tam stanie. Czemu nie? Nie było miejsca, nie było gdzie stawać, B M W. Także teraz mamy miejsce, mamy wszystko. Możemy stać. Dzięki za oglądanie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. A jeszcze coś Wam chciałem pokazać. Hmm, chyba nie, jeśli chodzi tutaj o te rzeczy, to nie. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej.